Z nami jest Bohdan Ga- Danilko, e, zwycięski na gali Strife Tube. E, Gratulacje wygranej. E, Jakie to uczucie przede wszystkim wygrać e, w debiucie zawodowym?
Oj, naprawdę bardzo piękny, bo to jest taki e, pierwszy de- debiut mój. E, хотілося e, з першого бою почати дуже добре, тому що великі плани є на цей вид спорту. Добре, добре.
Jasne. A czy towarzyszyła sobie jaki, jakaś trema, stres przed tą walką, przed tym debiutem?
Та, був такий стрес, bardzo добрий стрес, хіба так можу цей odpowiedź, бо мам więcej dwieście walk i to jest taka, nie wiem, jakby pierwsza walka moja. Bardzo, bardzo taki stres był, no.
Jasne. E, Łukasz Grącki to no, bardziej doświadczony jednak rywal, bo stoczył tych e, walk trzy. Dzisiaj była jego czwarta walka profesji zawodowa. E, Pytanie, czy byłeś przygotowany na właśnie, że tej walka będzie w stójce, czy że może zaskoczyć jednak parterem? Bo to jest stójkowicz, ale wiadomo, że no, różnie może być. On sam przyznał na wczorajszych wywiadach, że o tobie nie mógł znaleźć informacji co do twoich występów.
Przygotowali się więcej w stójce, dystancję taką potrzebno było trzymać, no, e, chcieli taką, chcieli więcej walku w stójce. Tak. Tak, tak.
Jasne. E, Wywodzisz się z kickboxingu Muay Thai, natomiast pytanie, czy gdzieś w twoich przygotowaniach e, nie zaimplementowałeś parter, czy zapasy?
Zapasy, та, запасy є, е, jest też teraz lepiej i lepiej zawsze, тому що є е, з клубу е, хлопці є, з якими можна брати досвід якийсь, вони, е, як то сказати правильно, є з кого, одним словом, брати досвід, і одноклубні, одноклубників є дуже багато та, та талановитих і досвідчених.
Jasne. E, Odnośnie organizacji Strife, e, no i jakie pierwsze wrażenie, tak odnośnie, jesteś tutaj nowym zawodnikiem organizacji, jakie jest twoje pierwsze wrażenie, pierwsze odczucia odnośnie całej organiza- organizacji jako tutaj całego procesu wokół e, wydarzenia?
Organizacja naprawdę jest bardzo piękna, bardzo piękne umowy, warunki bardzo dobre. Wszystko spodobało się mi i chciałbym jeszcze jedną walkę na, na, na następnej gali.
E, Jasne. I właśnie to pytanie odnośnie następnej gali, tak? Bo to był twój debiut, ale czy kontrakt póki co podpisaliście tylko na, na tą jedną walkę, czy może jednak zawiera ten kontrakt kilka walk?
Chyba nie ma kontraktu takiego, nie ma, nie ma. Ja by chciałby, jak, jakby możliwość taka była, to by chciałby jakiś kontrakt, żeby miał e, jakiś plan taki w sobie.
Jasne, to ostatnie pytanie z mojej strony. Gala na sali operowej. Czy kiedykolwiek miałeś e, okazję w takiej scenerii występować?
Mm, mał, tak, mał, mał. Mał.
To bardziej były takie e, zawody, e, zawody amatorskie, ale tak samo wyglądało e, przygotowywanie, sala.
Nie, minula walka, minula, minula.
A, w Szczecinie też, tak.
Szczecinie też taka była bardzo piękna, piękna organizacja. Spodobało się mnie wszystko, no. I tutaj dobrze, i mało już takie, tak.
Dla młodych zawodników, którzy tak naprawdę dopiero zaczynają swoją karierę w M M A, zawsze pytam, dlaczego padł wybór właśnie na ten sport? Ty masz background w sportach stójkowych, ale wybrałeś jednak M M A. Z jakiego powodu?
No, w kickboxingu, dziękuję bardzo. W kickboxingu chyba nie ma takich organizacji, lig i takiego planu, a w M M A mam taki plan, żeby w, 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 wystąp, wystąpić na U F C. Хотів, chciałby bardzo i mam taką cel, żeby być tam. Wziąć tam pas, tak. Chciałby bardzo.
Zazwyczaj koszmarem dla stójkowiczów są te gry wszystkie parterowe. Co jest gorsze i trudniejsze, zapasy czy grappling?
E,
Czy, no tak, czy gra parterowa po prostu?
chyba i to, i to, bo i to jest bardzo ciężko, bo tam potrzebno fizyku dobrze mać i tam też potrzebno wszystkie pozycje znać, ale stójka też jest taka, taki element bardzo opasny i можливо бачили на ось цей бій, що стойка, стойка робить своє.
Mhm. Dobrze, ostatnie w zasadzie pytanie ode mnie. Czy są jakieś nazwiska w organizacji Strife, które Cię interesują, zawodnicy, z którymi chciałbyś się zmierzyć?
Фух, naprawdę nie wiem, тому що організація jest bardzo nowa, tak? I поки nie wiem, kto to taki mocny jest, ale już by chciał, żeby tutaj był, był pas i żeby mieć jakąś taką cel i tak powoli, powoli do pasu iść. No.
Dziękujemy za rozmowę.
A dziękuję bardzo wam, miłego dnia.